Dziadek opowiadał mi o historii.
Pan Marcin Perliński na co dzień jest sędzią sądowym, a jego pasją jest kolekcjonowanie kart pocztowych z motywami Brodnicy. Pasję do historii i zbieractwa zaszczepił w nim jego dziadek, przekazując stare monety.
Gdy chodzi o zbieranie widokówek, pomysł ten powstał jakieś 13, może 15 lat temu. Nie wiem akurat, dlaczego to chodzi o widokówki, tak trudno mi w tej chwili już powiedzieć z perspektywy czasu, ale no, zaczęło się to stąd, że przeglądałem sobie na portalu aukcyjnym, na jednym z portali aukcyjnych właśnie stare widokówki o Brodnicy i spróbowałem kupić jedną, drugą, trzecią. Później się okazało, że tych widokówek się uzbierało dziesiątki. Można powiedzieć, że do chwili obecnej moja <clears throat> kolekcja widokówek, ale nie tylko widokówek, ale również zdjęć pocztówkowych, kart pocztowych i jeżeli się zdarzą jakieś dokumenty związane z Brodnicą i dokumentów, no liczy około 300 walorów. Samych widokówek jest około 250. Nie liczyłem ich ostatnio, ale to jest liczba tego rzędu. Widokówki te generalnie pozyskuję je z portali aukcyjnych i z naszego polskiego portalu Allegro, również na wielu portalach zagranicznych, takich jak eBay, Delcamp czy Akpol. Staram się również wyszukiwać w internecie niemieckie antykwariaty, gdzie czasem też można znaleźć jakiś ciekawy walor związany z Brodnicą, w szczególności widokówkę i w tej drodze to nabyć.
Ceny brodnickich widokówek na aukcjach wahają się od kilkudziesięciu złotych do nawet pół tysiąca złotych za sztukę.
Pierwszą z widokówek, którą nabyłem, to jest akurat tutaj widokówka, która była wysłana z Brodnicy 8 marca 1908 roku. To do dzisiaj pamiętam, że nabyłem ją za kwotę 31 zł 50 groszy. W chwili obecnej na widokówki czy na pamiątki z Brodnicą jest bardzo duży popyt. Nasze widokówki są naprawdę drogie. Bo żeby znaleźć widokówkę, która może kosztować i na którą jest popyt w granicach 50 zł, to naprawdę trzeba mieć wyjątkowe szczęście. Generalnie wartość tych widokówek, które się pojawiają, ja szacuję na kwotę od jakichś 100 zł do nawet 500 zł, bo również też takie widokówki mam w swoich walorach. Bardzo ciekawe widokówki są te, które tutaj w tej chwili pokazuję. Ciekawostką jest to, że obydwie one są utrwalone na kartonikach, czyli to są takie protoplasty widokówek, ponieważ pozostałe widokówki są tworzone na papierze zwykłym, tak jak obecnie. Natomiast te, one są utrwalone na kartoniku. Ewidentnie mają one Format troszeczkę większy od klasycznej widokówki, ale ewidentnie mają ten, gdy patrzymy na ich formę, jest to taki klasyczny model widokówkowy. Gdy chodzi o widokówkę z rynkiem, jest to widokówka, którą nabyłem z Brazylii. Generalnie, gdy chodzi o widokówki związane z Brodnicą, to jest tutaj parę stałych elementów. Generalnie one się koncentrują na brodnickich zabytkach. Mamy tutaj rynek i ratusz. Są też widokówki z wieżą krzyżacką, z bramą chełmińską, ale bardzo ciekawe są też widokówki, które nie przedstawiają zabytków, a ulice. I na przykład mamy widokówki z obecną ulicą Kopernika, czy z obecną ulicą Farną, albo też z obecną ulicą Hallera. Te ulice w czasach II wojny światowej, w okresie międzywojennym i w I wojnie światowej, one miały inne nazwy. Jedną z perełek z mojej kolekcji jest właśnie ta oto widokówka. Jest ona stworzona w ten sposób, że zwykłe zdjęcie zostało naklejone na materiał o charakterze takim typowym dla widokówki. Gdybyśmy spojrzeli od strony awersu, no każdy by pomyślał, że to jest zdjęcie, nie widokówka. A jeżeli sobie spojrzymy od strony rewersu, mamy tutaj klasyczny wzór widokówki. Ta widokówka jest wypisana. Została wysłana z Brodnicy do Hanoweru. Niestety znaczka nie ma. Na znaczku na pewno był, ale na podstawie zapisów na treści korespondencji wynika ona, że ona została sporządzona w dniu 31 maja 1916 roku. I ona jest też o tyle ciekawa, że widzimy na niej fragment Brodnicy, który w chwili obecnej w zasadniczej części nie istnieje. Bo tak, mamy most. Pierwszy most, który był w czasach nowożytnych z charakterystycznymi takimi konstrukcją metalową. Jego przebieg jest troszeczkę inny niż obecnego mostu, ponieważ on bardziej jest, patrząc od strony awersu, skierowany bardziej w lewą stronę. W chwili obecnej ten most jest skierowany bardziej na budynek, który jest po prawej stronie, a którego w chwili obecnej nie ma. Jest to budynek położony <clears throat> mniej więcej w miejscu, w którym w chwili obecnej znajduje się restauracja pod Kogutkiem. Z lewej strony również mamy budynek, który w chwili obecnej nie istnieje. Pozostałe po nim przy Drwęcy mury Fragmenty fundamentów. I śmiem przypuszczać, że to być może jest to jedyny egzemplarz takiej widokówki, ponieważ tak jak sobie popatrzymy na inne, mają drukowane elementy, że tu Strasburg, Westpreußen, ulica. Z drugiej strony zawsze jest określone, kto był twórcą tej widokówki, ponieważ mamy kilku takich znakomitych, charakterystycznych wydawców widokówek, natomiast tutaj w tym miejscu tego nie ma. Być może ktoś sobie nadrukował na zdjęcie linię do adresu, nakleił znaczek i w ten sposób wysłał. Takiej widokówki nigdy wcześniej <clears throat> nie widziałem. Jakieś 15 centymetrów.
Kolejną pasją pana Marcina Perlińskiego jest poszukiwanie za pomocą wykrywacza metali zabytków ukrytych pod ziemią.
To jest jakiś taki większy może? No taki średniej jakości. Tutaj
Robi to wspólnie z członkami Stowarzyszenia Brodnicka Grupa Eksploracyjno-Poszukiwawcza.
Generalnie na początku chciałem powiedzieć, że poszukiwanie zabytków nie polega na tym, że każdy może sobie pójść z takim oto urządzeniem po lesie, po polu, po łące, po własnym sadzie, po własnej działce, uruchomić to urządzenie i poszukiwać nim zabytków, które znajdują się w ziemi. Ponieważ na taką działalność potrzeba mieć pozwolenie Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków.
Najczęściej na polach, łąkach i w lasach znajdowane są monety oraz guziki i elementy uzbrojenia z czasów I i II wojny światowej. Znalezione zabytki stanowią jednak własność Skarbu Państwa.
Każde poszukiwania trzeba rozliczyć z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków i w sprawozdaniu należy również zamieścić fotografię tych zabytków, które zostały znalezione i o tym, co się będzie działo z danym zabytkiem, czy z danymi zabytkami, decyduje Wojewódzki Konserwator Zabytków. Także to nie jest tak, że to, co ktoś znajdzie, może schować do kieszeni, włożyć do klaseru z monetami, czy też w inny sposób eksponować, albo też sprzedać na Allegro. I tutaj o, po tym sygnale to już jest metal kolorowy. Jest to dla mnie i dla moich kolegów i koleżanek ze stowarzyszenia kapitalna, można powiedzieć, zabawa, kapitalne hobby, ponieważ z jednej strony pozwala ono na bardzo miłe spędzenie wolnego czasu, a po drugie czynienie pozytywnych rzeczy, odnajdywanie historii, weryfikowanie tych jej fragmentów, które można znaleźć w terenie.